Izraelska armia poinformowała w nocy z niedzieli na poniedziałek o wystrzeleniu przez Iran kolejnej salwy rakiet balistycznych w kierunku Izraela. Niemal w całym kraju ogłoszono alarm. W Jerozolimie było słychać silne eksplozje. To kolejny w ciągu ostatnich trzech dni nalot rakietowy Iranu na Izrael. Ataki są odwetem za trwającą operację Izraela, której deklarowanym celem jest zlikwidowanie zagrożenia ze strony irańskiego programu nuklearnego i rakietowego. Ministerstwo Spraw Zagranicznych organizuje ewakuację polskich obywateli z Bliskiego Wschodu. Przygotowane są zarówno loty wojskowe, jak i lotnictwo cywilne, o ile warunki na to pozwolą. Poinformował w niedzielę wieczorem szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Jan Grabiec na platformie X. Podkreślił też, że powrót do kraju będzie nieodpłatny. Tym samym obalona została informacja o płatnej ewakuacji, która pojawiła się w polskiej przestrzeni medialnej. Tragiczne doniesienia z polskiego kontyngentu wojskowego w Iraku. Jak przekazał dowódca operacyjny rodzajów sił zbrojnych, w miniony weekend polski żołnierz targnął się na życie. Okoliczności jego śmierci badają żandarmeria i prokuratura. O śmierci polskiego żołnierza poinformowało dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych, publikując komunikat na platformie X. Polscy żołnierze w Iraku pełnią służbę w ramach polskiego kontyngentu wojskowego, będącego częścią globalnej koalicji przeciwko państwu islamskiemu. Alex Tapp z amerykańskiego think tanku I F P zauważył, że Polska w ciągu jednego pokolenia przeszła z poziomu rozwoju gospodarczego Iranu do poziomu Japonii. Do swojego wpisu dołączył grafikę przedstawiającą zmianę P K B per capita, co podkreśla dynamiczny rozwój Polski na przestrzeni ostatnich lat. Do tego spostrzeżenia odniósł się premier Donald Tusk, podkreślając, że startując z tego samego pułapu Polska nie miała ropy i gazu, ale wybrała ścieżkę demokracji i wolności gospodarczej, a Iran autorytaryzmu. Deficyt budżetu Polski przekroczył po maju sto miliardów złotych. Dochody państwa po piątym miesiącu roku wyniosły nieco ponad dwieście dwadzieścia trzy miliardy, co stanowiło nieco ponad trzydzieści pięć procent planu. Wydatki wyniosły natomiast trzysta trzydzieści jeden przecinek trzydzieści cztery miliarda złotych, czyli trzydzieści sześć procent planu, wynika z danych resortu finansów. Tysiące ludzi protestowało w niedzielę przeciwko masowej turystyce w Hiszpanii, którą w zeszłym roku odwiedziła rekordowa liczba dziewięćdziesięciu czterech milionów turystów. Demonstracje miały również miejsce we Włoszech i w Portugalii. Protesty miały miejsce między innymi w Barcelonie, Grenadzie, San Sebastian oraz na Majorce, największej wyspie Balearów. Według ludzi, którzy wyszli na ulicę, masowy napływ turystów ma negatywny wpływ na jakość ich życia, między innymi poprzez podnoszenie kosztów i zatłoczenie centrów miast. Pytanie, co zrobią protestujący, kiedy już nikt nie zechce przyjeżdżać do ich miejscowości.